Siema, z tej strony AdMa. Dzisiaj pogadamy sobie o numerach, które promowały Fame M M A. Zostańcie do końca w nowym odcinku AdMa Story. Zacznę od świetnych, rewelacyjnych informacji. Kawałek, do którego się dograłam z surferem, Wylewam pot, dostał się do top dwadzieścia eski i bardzo Wam dziękuję za głosowanie. Liczę na Was, że tak samo intensywnie będziecie głosować na moje solowe kawałki, bo płyta już niebawem. Dziękuję, bardzo się cieszę i słyszymy się w Radiu S K. Staram się po prostu. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to koniecznie zostaw mi subskrypcję, kliknij dzwoneczek, no i oczywiście napisz także komentarz, bo to Ty tak naprawdę decydujesz o tym, co może się pojawić w kolejnych odcinkach. Gorąco także zachęcam Cię do zobaczenia poprzednich AdMa Story, tutaj zostawiam Ci do nich playlistę, no i oczywiście tam dowiesz się, czego dotyczy wyzwanie, którego się podjęłam. Myślę, że zostaniesz tutaj na dłużej. Okej, lecimy z tym. Przygotowałam to sobie w weekend, przed nagraniem jeszcze tego oczywiście jest yerbka. Przygotując się do nagrania tego odcinka, oczywiście bardzo subiektywnie dobierałam numery, wiadomo. Muszę jednak przyznać, że znam tylko jeden z nich, pozostałych nie znam. Też celowo powklejałam sobie tylko w linki w wiadomość, nie przesłuchiwałam tego wcześniej, żeby sobie nic nie spoilerować, żeby wszystko było na świeżo. Najwcześniej cofnęłam się do roku dwa tysiące dziewiętnastego. I o ile nie zauważyłam tam kawałka, który rzeczywiście promował galę, o tyle co po niektórzy twórcy chcieli skorzystać jakby z tego zainteresowania i stworzyć numer, więc zaczynamy od Lil Masti. Mogę sobie mówić co chcę. <laughs> O, bicik taki mocny, co nie, wjeżdża. O, jest futerko. Nie wiem, czy powinnam się do niego teraz przyznawać, kiedy usłyszałam ten refren. Ja z Lil Masti zawsze miałam jeden poważny problem, że jej tune nie pomaga. Ale potem pojawiła się jeszcze jedna osoba w polskiej branży muzycznej. Postawię kropkę. No to uuu, uuu. Jest takie ciężkie, niepotrzebne w ogóle. Wbrew pozorom można bardzo dużo grać ciszą. Ja wiem, że to jest ciężkie do nauczenia się. Samej mi nie zawsze wychodzi, ale czasami naprawdę można dużo zagrać ciszą, albo można zadzwonić po koleżankę, tak? Która zajebiście śpiewa i po prostu ona ci to zaśpiewa. Wszystkie takie rzeczy na legato. Lecimy dalej. Nie zginie mój fame. A w ogóle ten fotel, na którym ona siedzi, to ja znam w Warsaw Spire w poczekalni takie są. Niczym as w talii kart, zawsze pierwsza, mówię mat. Jeśli są tu jacyś pokerzyści, niech mnie poprawią, bo z tego co wiem, to jeżeli jest talia kart, to no nie wiem, może być para, kareta, tak, poker może być, ale na pewno nie szachmat. Szachmat w pokerze nie może być. Nie może być, wiem, bo mój były to Light, czyżby to było zachęcenie do nawiązania współpracy z dużą agencją influencer marketingu? Kto wie? Kto wie? Lil Masti zaprasza mnie do tańca. Niczym w stadzie owiec jeden głodny wilk. Kurde, ciężkie to jest na maksa. Napiję się yerby. Tak naprawdę tu nie ma żadnej kontrowersji w tym numerze. To jest, to jest po prostu numer, tak, youtuberki i w tych kategoriach powinniśmy go oceniać. Boże, dobrze są napisy, bo nie wiem, co tam mówiła. Co, co? Nie zginie mój fame, nie zginie mój fame? A, szybciej niż Sonika Sprint. Dobra. Nawinęła to jeszcze przed okiem. Trzeba przyznać, że czasami jakieś porównanie albo jakąś taką linijkę, która chce, żeby była bardziej zapamiętana, bo jest yy, no jakimś takim one-linerem, tak, czy czymś takim, no to, że to musi być odpowiednio podane. No i tutaj jakby osoba, która pisała Lil Masti, bo nie podejrzewam, że to ona pisała, jakby to, to, to w ogóle dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że ktoś to pisał, nie ona. To jest, to jest po prostu pewne, mimo że chyba nie ma tutaj w kredytach. Jest producent, producent wykonawczy, koordynator produkcji, czy to K dwa, czy Everest, nie no kurwa. Popatrzcie nawet, jaka jest przepaść już teraz. Teraz youtuberzy normalnie już otwarcie mówią na przykład, kto im pisał, tak, to już nie jest żadna tajemnica, ale w roku dwa tysiące dziewiętnastym ten, kto napisał tekst, nie przyznał się do tego. Albo się nie przyznał, bo to, co słyszymy, jest trudne w odbiorze, albo po prostu to był jeszcze taki moment, że ludzie się do tego po prostu nie przyznawali. Zresztą w ogóle pamiętam tą kreację Lil Masti, że ona ma tam stroje ściągane z Ameryki i tak dalej. Jak dalekie jest to dzisiaj od ciepłego, parentingowego kontentu, który codziennie nam serwuje. Ale się pozmieniało. Porobiło? Ale muszę przyznać, że podziwiam osobę, która realizowała Lil Masti, bo wysłuchiwać tego przez ileś godzin, bo to na pewno szybko nie poszło, to na pewno było dość trudne muzyczne przeżycie. Ale z drugiej strony dziwię się też Lil Masti, że jej się chciało to robić, bo to na pewno też dla niej było nie lada wyzwanie. No ale kurwa się tego nie da słuchać. No w sensie nie ma żadnej przyjemności z tego. Mamy powiedzmy obrazek, w którym mamy atrakcyjną kobietę, natomiast to też nie jest teledysk jakichś wysokich lotów. No dobra, ten numer był ciężki. Na pewno to, co jest na plus, bo oczywiście zawsze są plusy. Po pierwsze, to dobry timing, puszczenie numeru, kiedy jest zainteresowanie twoją osobą. Tego nie jeden y, muzyk powinien się od Lil Masti nauczyć. Po drugie, tam była kondycja, była forma i był ten background, bo ja pamiętam, kiedy Lil Masti się przygotowywała w ogóle do fejmu i pamiętam, jak y, ja osobiście byłam mega w szoku, że ona ma doświadczenie jakby w sztukach walki. To nie było takie gadanie po próżnicy, tak? To nie było takie lańsko wody, tylko ona sobie nagrywała takie numery i rzeczywiście też kondycyjnie była przygotowana do tego, żeby w tym oktagonie wystąpić. Osoby, które znają, mówią, że Lil Masti ponoć jest naprawdę spoko, tak Na żywo. Czego nie można powiedzieć o innych. <laughs> To na pewno należy się plus, tak? I warto o tym wspomnieć, warto to uznać. Trzecia rzecz co do tego kawałka, ale to już tak po czasie tak naprawdę, to to, że słyszałam taką ploteczkę ostatnio, że ponoć Lil Masti ma warunki, żeby mogła walczyć z jedną z kobiet zawodowo mierzących się w ringu. No i bym była ciekawa też tej walki poniekąd. Jak wiele się pozmieniało. Po odsłuchaniu tego kawałka jako proponowane wyświetliło mi się chodź z nami na jesienny spacer po parku w pałacu. Przechodzimy do następnego numeru. Jeżeli chcesz być na bieżąco, to kliknij sobie na mój Instagram i po prostu tam mnie obserwuj, tam codzienna dawka admanistycznego światopoglądu. Tamto to był Fame M M A cztery, teraz przechodzę do Fame M M A jedenaście. Zobaczmy, co to takiego. Jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. O! Ferrari do Filipka na samym początku.
Napierdalać jak psa przed całą Polską.
Ferrari to zawsze to jest też taki gość, nie? Że zawsze, on zawsze coś wie, zauważyliście? Zawsze coś wie. Czyli od takiego wstępniaka się zaczęło. Spoko animacja na tym takim neonie obdartym. A kto w ogóle tutaj śpiewa? Sarius Smolasty, okej, Fight Club, dobra, Sarius Smolasty. A rzeczywiście, dobra, już mam chłopaków. No tutaj poziom muzyczny nieporównywalny między pierwszym kawałkiem, który dzisiaj Wam zaserwowałam, a tym. To na przykład Buja, już, już to słyszę. Fajnie składa też Smolasty. Bardzo przyjemnie się tego słucha. Czy to przypadkiem nie wychodziło wtedy, kiedy Ghetto Playboy? W ogóle Tyson Fury, ja pierdzielę. To był taki mocny numer, w sensie tamto flow, to pozamiatał tym flow niejednego rapera, naprawdę. Zajebis- jak, to, jak nie słyszeliście, to posłuchajcie, to jest zajebista produkcja. Też jeżeli macie jakieś inne numery, które uważacie, że powinnam także przesłuchać, to po prostu mi je podajcie w komentarzu, w sensie tytuł najlepiej. Tak, atmosferka jest dodana. <laughs> Atmosferka jest dodana. Nie mam się do czego na razie przyczepić, naprawdę, w sensie choćbym chciała, bo no mamy też, znaczy no to wiadomo, to jest też różnica, mamy dwóch profesjonalnych muzyków, którzy nie jedno już nagrali, którzy nie jeden kawałek robili i, i jakby zostali teraz tutaj sparowani do zrobienia no tak naprawdę numeru, który sam z siebie już jest wsparty ogromną promocją, no bo promuje duże wydarzenie, tak? Duże wydarzenie medialne. Ciężko byłoby usłyszeć, że to jest w jakiś sposób no, zepsute, tak? Ciekawe, czy im było zimno. Smolasty w futrze. O, Paris na koniec. Spoko to było. O, to nie koniec. A. Hej, czyli każdy jeszcze takie pozdrowionka, tak? Nagrał do swojego przeciwnika, z tego co widzę. Lyrics. Mariusz Sarius Goling, Norbert Smolasty Smoliński, Music, Filip Louis Villain.
Ty zrobiłeś ten beat? Ty skubany! Nie wiedziałam tego. Nie wiedziałam, że Louis Villain zrobił ten beat. Myślałam, że to Smolastego może być beat. Kurde, zajebiście w sumie. Mam nadzieję, że zarobiliście trochę na tym. No i jeszcze mamy parę nazwisk, które są podpisani bossowie. Fame jedenaście piosenka była naprawdę okej. Miała swój klimat, został do tego zrobiony teledysk, żeby ten klimacik podkręcić. Mm, przyjemnie się tego słuchało. No i była to też oryginalna produkcja, tak, sygnowana logiem Fame. To nie była jakaś oddolna inicjatywa jednego z zawodników. O, mój pies szczeka. W sensie przez scenę. O, jak słodko szczeka. Dobrze, teraz Fame czternaście. dwa tysiące dwudziesty drugi. Jest na nim Kubańczyk i Wactoja na sto. A był taki snippet wypuszczony jako stories z Januszem Walczukiem, gdzie słyszymy też jego wokale do tego kawałka. No i gdzieś tam narosły, pamiętam jak to wychodziło, takie niejasności, czy, czy przypadkiem, czy przypadkiem Janusz Walczuk nie miał być właśnie w tym kawałku na sto, co nie? Że Kubańczyk został zaproszony później. No i tam w ogóle widzimy też, że w studiu, tak, są, są różne osoby też związane z tym środowiskiem Fame M M A. Ja nie wiem, jak było. Słyszałam, że ta zwrotka została wstrzymana. Nie wiem, ile jest w tym prawdy. Szkoda. To by było bardzo ciekawe też. Słyszeć Janusza Walczuka z Wactoją i Kubańczykiem w jednym kawałku. Tego się nie dowiemy, trzeba byłoby zapytać samych zainteresowanych. No dobra, oglądajmy to. Klip już widzę, że zajebisty. Taka imprezowa sytuacja jest pokazana, pokazana <laughs> znaczy. Bawią się wszyscy. No przed walką dobrze jest się pobawić, co nie? A, <laughs> ojej. Karaś, jaki zalotnik! Mamy tutaj rage'owy beat, Wactoja na tych przesterach. To się może podobać, może się nie podobać. Zdania są podzielone. Ja na przykład bym się zastanowiła, czy do takiego numeru, do takiej okazji, takie przestery, czyli coś takiego bardziej, wiecie, że no właśnie, to może gdzieś tam ludzi podzielić, to czy to, to czy to jest dobry moment, w sensie, czy to jest dobry kawałek, żeby to zrobić. Ale z drugiej strony właśnie, moim zdaniem też czasami jest tak, mm, że różne konwenansy trzeba po prostu pierdolić. Ty sobie robisz numer, to albo taka na przykład federacja, albo sobie weźmie ten kawałek, a jak sobie go nie weźmie, to mówisz, że masz to w sumie w dupie w takim razie, bo ty i tak sobie go wydasz. A to czasami po prostu trzeba też robić coś, co ci gra gdzieś tam w duszy. Na sto to na pewno kawałek, który wtedy wpisał się w trendy. Znaczy bardzo szybko, w sensie pojawił się i zniknął dla mnie w tym numerze. Bardzo tak szybciutko yy, przeleciał. W ogóle sam kawałek w sumie ma dwa trzydzieści dziewięć, tak? Więc tam też nie ma z- za dużo więcej miejsca. To jest też pewnie takie złudzenie, że mi się wyda- wydaje, że Wactoja jest więcej, no bo wykonuje refren i wykonuje zwrotkę, tak? Więc z automatu jakby, no jest go więcej. Prosta matematyka, jak dwa dodać dwa. Chyba gdybym nie słyszała tych numerów i ktoś by mnie zapytał, jak sobie wyobrażasz, że będzie numer na Fame wyglądać, nie? To pewnie bym myślała, że to będzie jakiś dance'owy kawałek, coś w tym stylu, nie? Jakiś taki klubowy rytm, aniżeli, że usłyszę trap, rage i...
I Lil Masti. Jestem bardzo ciekawa, który z numerów to Twój ulubiony i który byś dodał do swojej playlisty. Napisz mi koniecznie w komentarzu. Jeżeli chcesz w ogóle zobaczyć, czego dotyczy moje wyzwanie, to tutaj Ci zostawiam, tu gdzieś Ci przykleję. Jeżeli dobrze sobie wyobrażam, że to, to tu chyba, tak. Tu, tu masz dostęp do całej playlisty ze wszystkimi poprzednimi odcinkami. Możesz sobie to wieczorkiem, czy tam, możesz sobie to po prostu obejrzeć, tak? Obejrzyj to sobie i zobaczysz, że, że poznamy się nieco bliżej niż dotychczas. Dobra, dzięki Ci bardzo, że byłeś tutaj ze mną aż do teraz. Cieszę się, że zostałeś do końca i słyszymy się, widzimy się już następny czwartek. AdMastory. Dzięki. Mua!